Witam wszystkich w dniu dzisiejszym. Chciałbym Wam zaprezentować nowy przepis, tym razem bób w sosie curry. Co ciekawe, przepis ten jest inspirowany kuchnią indyjską, ale i w japońskiej kuchni się pojawia curry, tylko że jest bardziej stonowane, spokojniejsze, troszeczkę mniej aromatyczne, nie jest takim przytupem jak indyjskie. Indyjskie potrafi ostre być, potrafi być bardzo aromatyczne i wnosić wiele, wiele smaku. Nie znaczy, że japońskie jest złe. Też jest dobre. Co mnie nakłoniło do tego przepisu? Jest aktualnie sezon na bób i jest tego bobu sporo. Jeżeli boicie się, że go zabraknie, zapraszam do mojego filmiku poprzedniego, gdzie pokazuję, jak mrozić bób. I jeszcze jedna sprawa. Miałem do wyboru ten przepis właśnie, jeżeli chodzi o bób w sosie curry lub jakąś sałatkę z makaronem. Wybrałem ten, ponieważ stwierdziłem, że ten może być bardzo dobry. I był strzałem w dziesiątkę. Polecam spróbować oraz subskrybować mój kanał, bo może być jeszcze naprawdę ciekawie. Wielkie dzięki. Do następnego odcinka. Cześć. No to zaczynamy. Pierwsze co, to odważamy bób. Jeżeli nie macie opcji odważenia, możecie rzucić cały woreczek, pół kilograma, ale wtedy musicie troszeczkę zwiększyć tutaj proporcje pozostałych rzeczy. Umyty, przygotowany, leci na gaz i wtedy tutaj czeka, żeby się zagotować. Słuchajcie, ja miałem mniejszą troszeczkę cebulę, taką średnią. Powinna być tutaj taka jedna duża cebula. Ją kroimy w kostkę, w taką większą, nie bardzo dużą, w taką średnią. O. Dorzuciłem dodatkowo dwie takie cebulki, znalazłem jeszcze stare z tamtego sezonu u siebie w piwnicy, także tutaj dołożyłem. Cebulka pokrojona, odkładamy i zabieramy się za papryczkę pepperoni. Ona jest ostra, ale ta właśnie zielona jest mniej ostra niż czerwona. Wyciągamy nasionka, żeby była właśnie troszeczkę bardziej delikatna. I kroimy to wszystko teraz w kosteczkę, w paski takie naprawdę dosyć drobne, jeżeli Wam się uda. Odkładamy, przygotowujemy. Słuchajcie, na początku ja wolałem wszystko przygotować do tego filmiku i mieć ogarnięte. No i właśnie, ja chciałem coś bardziej ostrego, dorzuciłem sobie 1/4 papryczki czerwonej. Ona dodała mi tej ostrości dodatkowej. Około połowę papryki czerwonej. Dlaczego czerwonej? Ponieważ mamy bób już zielony, mamy tamte warzywa pozostałe zielone, jeżeli chodzi o paprykę ostrą. Fajnie się komponuje. Kumin rzymski.
Akurat miałem w ziarnach oraz do tego troszeczkę dodałem też kolendry, ale i kolendrę właśnie dodałem tutaj zwykłą, już zmieloną. Wszystko starłem w moździerzu. Przygotowałem to. Ja sobie te wszystkie właśnie przyprawy osobno składowałem, ponieważ to jest bardzo ważne, żeby je przygotować wcześniej. I tu jest właśnie sos, przepraszam, przyprawa curry, ale to jest nieostra, ona jest bardzo delikatna, naprawdę. No i moja ulubiona suszona papryczka wędzona chipotle. Kupiłem tego naprawdę sporo woreczków. O, lubię to dodawać do prawie każdego dania. Zwykła, łagodna papryka suszona. Bardzo tu się też fajnie komponuje, uzupełnia te smaki. Jeżeli chodzi o czosnek, polecam dać 3 ząbki czosnku do takiej ilości bobu. Super to się komponuje. Od zagotowania 5 minut. Jeżeli macie starszy bób już taki z skórką troszeczkę twardszą, to 6-7 minut może być. Pomidorki. 2 średnie pomidorki. Jaje oczywiście kroiłem dowolnie tutaj w taką większą też kosteczkę, wycinając jeszcze wcześniej ten rdzeń taki twardy. Po co ma to nam przeszkadzać później w daniu? Pomidory i tak one muszą się ugotować, bardziej wysmażyć całkowicie. Tutaj musiałem pomachać, bo bób myślałem, że zakrywa tutaj mi obiektyw, ale dał radę. Rozgrzewamy oliwę z pierwszego tłoczenia. Nie mega mocno, na spokojnie. I teraz mniej więcej około 3-4 minuty smażymy cebulkę samą, żeby ona nabrała takiego lekko szklistego koloru. Dodajemy czosnek i powoli zaczynamy czuć to danie właśnie. Ostra papryczka musi to wszystko się właśnie wysmażać. Pięknie się komponuje właśnie te wszystkie rzeczy, a po dorzuceniu, słuchajcie, przypraw, ja już czuję tutaj, normalnie mój mózg odtwarza ten zapach i aromat tego dania. Naprawdę to jest coś niesamowitego. Podsmażamy dosłownie kilka minut, 3-4 minuty, 5 maksymalnie, ale na najmniejszym ogniu, żeby nie przypalić tych przypraw. One mają uwolnić tylko i wyłącznie aromatyczne składniki. Teraz dorzucamy właśnie pomidorki i oczywiście nie byłbym tynio, gdybym nie zmodyfikował tego przepisu. Dorzuciłem tutaj pół szklaneczki soku pomidorowego.
I to fajnie dało właśnie więcej sosu. Jeżeli chcecie więcej sosu uzyskać, dajcie właśnie tego soku pomidorowego, nawet jako bazę. Naprawdę super sprawa. Tu dorzuciłem jeszcze, dotarłem troszeczkę więcej sobie przypraw, bo ja lubię ostrzejsze, także jeszcze dorzuciłem curry, dorzuciłem kuminu i dorzuciłem jeszcze jednej przyprawy tutaj. Słuchajcie, najważniejsze, szklanka, jedna cała szklanka gorącej, może być nawet wrząca woda. I teraz to wszystko doprowadzamy do wrzenia. Przykrywamy, niech to się powolutku właśnie jakoś tam bulka gotuje. Najważniejsze, jak jest doprowadzone do wrzenia, bób też między innymi będzie miękł, a pomidory będą się rozpadać. O skórki się nie martwcie, chyba że chcieliście, mogliście ściągnąć, nie ma problemu, ale one tam naprawdę się rozpadają. Teraz to jest ten moment, kiedy wrzucałem paprykę, już jak pomidory zaczynają właśnie się rozpadać, zakrywamy na średnim ogniu 10 minut. W międzyczasie kuskus. Kuskus jest mega prosty. Ja dodałem oliwy troszeczkę, żeby wzbogacić jego smak. Jeżeli chcecie, to możecie inaczej dodać. Możecie jeszcze dodać soli troszeczkę. Ja nie dodawałem. I zalewamy go. Musi być kuskus mniej więcej około 1 cm powyżej tego poziomu, jak był kuskus. Wody więcej. Listeczki, same świeżutkie listeczki. Nie chciałem kroić wszystkiego właśnie z kolendry świeżej. Dałem same listeczki. Ale naprawdę kolendra jest aromatyczna. Mija około 10 minut. Zmniejszam gaz na najmniejszy i dodaję przyprawy garam masala. Tej przyprawy jedną czubatą łyżkę i ją właśnie dodajemy praktycznie prawie, prawie pod sam koniec, chociaż tu też jeszcze właśnie będziemy gotować. I teraz, jeżeli sos jest za rzadki, nic nie dodajcie, po prostu zgniećcie 10-15 ziarenek bobu. Tutaj se schasnąłem boba, sprawdzić, czy już jest dobry. Kilka ziarenek, naprawdę kilka ziarenek i on w tym momencie naturalnie fajnie się zagęszcza. Żeby było bardziej orientalnie, dodałem 3 łyżeczki sosu sojowego zamiast soli, chociaż i tak sól też dodałem, zaraz zobaczycie, jak dodaję tej soli. Dosłownie niecałą płaską łyżeczkę. I kolendra. Kolendra ląduje na samym końcu, już wtedy, kiedy mamy zaraz właśnie ściągać z gazu. Dosłownie ona jeszcze niech odda aromat i ściągamy to wszystko. I jest gotowe.
Naprawdę wspomnienie tego dania jest super. Będziecie wracać, jeżeli będziecie mieć bób mrożony, będziecie wracać do tego, będziecie chcieli wracać. Najważniejsze danie jest wegańskie. Wegańskie, czyli można powiedzieć, że wegetarianie i weganie bez większego problemu mogą sobie zjeść takie i spróbować takie danie. Kuskus ułożony. Ja, jak widzicie, staram się to w miarę fajnie ułożyć i podlewam właśnie tym sosem. On jest gęsty i tego sosu jest naprawdę niemało i on się super skomponował właśnie z kuskusem. Pozostaje mi tylko Was zaprosić na spróbowanie tego dania. Teraz, może kiedyś w przyszłości. Życzyć Wam smacznego i zaprosić Was na następny filmik. Bardzo dziękuję za oglądanie. Na razie.